E, Szymon, w jaki sposób deweloper może finansować swoją inwestycję?
Deweloper ma co do zasady trzy możliwe środki finansowania. Przede wszystkim są to środki własne, które już posiada, ale także deweloper może posiłkować się kredytem w budowie. Trzecią opcją jest posiłkowanie się wpłatami nabywców.
Mhm. Rozumiem, że jeżeli e, finansowanie jest z kredytu, to inwestycja będzie obciążona hipoteką.
E, tak, tak, najczę-, najczęściej tak, bank będzie domagał się wpisu hipotecznego. Natomiast należy pamiętać, że deweloper, mimo że nie finansuje swojego przedsięwzięcia posiłkując się kredytem, to na, e, w księgach wieczystych w dziale czwartym może znaleźć się zapis hipoteczny. Zazwyczaj są to kwoty oczywiście niższe, ponieważ nabywcy, którzy nabywają prawo do mieszkań na podstawie umowy deweloperskiej, również mogą zaciągać kredyty i te banki będą również żądały wpisu w dziale czwartym ksiąg wieczystych. Natomiast należy pamiętać, że to zostanie zaznaczone, że to dotyczy tylko tego lokalu i w przypadku, gdy ten lokal już zostanie wyodrębniony, ta hipoteka z gruntu zniknie i przeniesie się na wyodrębniony lokal.
Mhm. Okej, czyli rozumiem, że jeżeli jest zapis o hipotece, to z gruntu nie, nie musi być to jakoś bardzo niepokojące, tak? Dla nas.
Tak, tak, oczywiście. Natomiast w przypadku, gdy deweloper finansuje swoje przedsięwzięcie, posiłkując się kredytem, należy pamiętać, że w przypadku, gdy do umowy deweloperskiej nie jest dołączona promesa, promesa to jest taki dokument, który gwarantuje to, że nasz lokal zostanie wyodrębniony bez tego obciążenia. Natomiast gdy tego, tej promesy nie ma w momencie podpisywania umowy deweloperskiej, co jest rzadkością w ogóle, żeby było, to w takim wypadku w momencie podpisywania umowy przenoszącej własność, o ile ta hipoteka jeszcze nie została spłacona, bank musi przedstawić zgodę i taka zgoda powinna zostać załączona do umowy przenoszącej własność.
Mhm. Okej, a co zrobić, żeby e, hipoteka nie przeniosła się na nasz lokal, tak?
Mhm. Czy tak, no przede wszystkim powinniśmy zadbać o to, żeby promesa była załączona do umowy deweloperskiej. Natomiast bardzo często deweloperzy nie zgadzają się na takie, takie kroki. Nie wynika to z tego, że deweloper chce nam przenieść hipotekę na nasz lokal, natomiast w przypadku, gdy przedsięwzięcie deweloperskie jest dość duże, każdorazowe wystawianie promesy może być po prostu utrudnione.
Mhm.
Jeżeli takiej promesy nie ma, tak jak wcześniej wspomniałem, musimy zadbać o to, żeby zgoda banku została wyrażona podczas podpisywania umowy przenoszącej własność. Dodatkowo, jeżeli nie ma tej promesy, w umowie deweloperskiej powinno znaleźć się zobowiązanie dewelopera do tego, żeby przenieść na nas własność lokalu bez obciążeń.
Mhm. Hipoteka, promesa, wszystkie te rzeczy nie brzmią zbyt prosto. Rozumiem, że w momencie, w którym e, sprawdzi naszą umowę prawnik, on na takie kwestie będzie w stanie nam zwrócić uwagę, tak?
Tak, oczywiście.
Okej, dzięki.
Dziękuję.